Cześć, z tej strony Mateusz. Rynek całkowicie bezprzewodowych słuchawek, czyli mówiąc w skrócie TWS, cały czas się rozrasta, w związku z tym na rynku pojawiają się coraz to nowsze i też lepsze propozycje w zasadzie z każdej półki cenowej, tej niższej, średniej oraz tej najwyższej. Natomiast czasami dochodzi do mnie takie spostrzeżenie, czy one są w ogóle jeszcze w stanie mnie czymkolwiek zaskoczyć w momencie testowania właśnie jakiegoś takiego nowego modelu, czy po prostu będą to lepsze słuchawki na przykład pod kątem samego brzmienia, albo będą miały na przykład lepsze ANC. No i w tym wypadku powiem Wam szczerze, że udało mi się, a raczej udało mnie się zaskoczyć z tymi słuchawkami od firmy Xiaodu, tak chyba to się czyta, albo inaczej, tak przynajmniej jak sprawdzałem, translator to wymawiał. Są to dwie pary słuchawek z różnych kategorii cenowej, tej niższej oraz tej średniej. W związku z tym, jeśli bylibyście zainteresowani ich zakupem po obejrzeniu tego filmu, to oczywiście macie linka do sklepu w opisie też tego materiału, dzięki czemu będziecie mogli w prosty sposób je nabyć. Natomiast pytanie, jakie w waszej głowie może się pojawić, to to, czym one tak naprawdę się wyróżniają? No bo mówiąc uczciwie, chyba nie designem, który dosyć mocno nawiązuje do znanych słuchawek od firmy Apple, czyli na przykład AirPodsów Pro albo AirPodsów tych zwykłych, chociaż tutaj pudełka są trochę inaczej wykonane, to im akurat trzeba oddać. Natomiast reszta rzeczy, jeśli chodzi o konstrukcję samych już słuchawek, jest dosyć podobna, ale jak się okaże później, też jest kilka fajnych różnic, w związku z tym myślę, że możecie się tym zainteresować. I zacznijmy może od samej ceny tych słuchawek, ze względu na to, że wersja Pro kosztuje 500 zł, a wersja tych zwykłych kosztuje 149, więc można przyjąć gdzieś tutaj na potrzeby tego filmu 3 razy mniej. Czy te słuchawki są 3 razy gorsze? Tego bym nie powiedział, ale mają tutaj na pewno o kilka mniej takich fajnych, istotnych funkcji, ale o tym powiem pod koniec tego filmu, bo wtedy po prostu przejdę do omówienia właśnie tych słuchawek. I mała pauza, bo po zmontowaniu filmu dowiedziałem się właśnie, że będą te słuchawki do kupienia 30% taniej, więc ceny będą się odpowiednio kształtować na poziomie 349 i 109 zł. Także już teraz Wam powiem, że to są naprawdę bardzo atrakcyjne wartości i miejcie z tyłu głowy to przy dalszym oglądaniu tego filmu, bo moim zdaniem tutaj ten stosunek jakość do ceny mocno wzrósł, co może też zaważyć na Waszym zakupie. Mówiąc szczerze, te są dużo bardziej ciekawe, bo mają takie funkcje, które pierwszy raz spotykam w ogóle w normalnych słuchawkach, jak na przykład wbudowany tłumacz symultaniczny albo na przykład translator, dzięki czemu jesteście w stanie w prosty sposób tłumaczyć rozmowę na przykład z kimś. Czy to dobrze działa? O tym powiem później, natomiast z drugiej strony są tu takie bariery jak na przykład nagrywanie połączeń, w związku z tym prowadząc rozmowę dzięki tym słuchawkom w normalnej aplikacji albo przez jakieś połączenie internetowe typu Messenger, WhatsApp, jesteście w stanie właśnie nagrywać, rejestrować waszą rozmowę. Także już tutaj na wstępie chciałem wam pokazać, że jest kilka tutaj takich fajnych różnic wyróżniających właśnie te słuchawki, natomiast najważniejsza sprawa, od której warto zacząć, to konstrukcja. Tak jak wam mówiłem, ona jest dosyć podobna do AirPodsów Pro. Są to słuchawki Macie komplet gumek w pudełku. Z drugiej strony możecie też w aplikacji, jak już się podłączycie, połączyć, a raczej przetestować je i tam apka wam powie, czy dany rozmiar będzie odpowiedni właśnie dla waszego ucha, czy dobrze je wybraliście, czy też powinniście to zmienić. Natomiast jeśli już je włożycie do tego ucha, no to tak naprawdę komfort chodzenia z nich na co dzień, czy siedzenia sobie w nich jest naprawdę duży. Jeśli chodzi o samą aktywność fizyczną, tutaj też nie będzie większych problemów, ale jeśli zacząłem sobie gdzieś tam skakać, robić takie mega intensywne ruchy głową i przy odrobinie potu ta słuchaweczka zaczęła się lekko wyślizgiwać, więc nie jest ona jakby idealnie tak doklejona, taka przyssana do tego ucha. Natomiast jeśli chodzi o samo sterowanie na przykład tymi słuchawkami, to tutaj akurat jest w tym modelu poziom wyżej, ze względu na to, że oprócz jakby takiego prostego pilota, że możecie sobie wstrzymać piosenkę, puścić następną, macie możliwość również regulacji głośności. Tego mi brakuje w większości innych słuchawek. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe kwestie związane z budową, to im naprawdę niewiele można zarzucić, w zasadzie nic, bo nie jest to taki typowo chiński szrot, który tutaj od razu gdzieś się ułamuje, od razu coś skrzeczy, nic z tych rzeczy. Chociaż mam wrażenie, no, że jak to biały model będzie lubiał się niestety brudzić. Natomiast skupiając się jeszcze na konstrukcji samego pudełka, pudełko można ładować niestety tylko za pomocą USB typu C, co jest dla mnie dosyć sporym minusem, ze względu na to, że jednak ładowanie bezprzewodowe w 2022 roku przydałoby się trochę, ale pocieszające jest to, że dosyć szybko się ładują te słuchawki i w zasadzie w kilka, kilkanaście minut jesteście w stanie już je naładować, aby korzystać z nich przez następne kilka godzin. W ogóle zresztą tutaj czas pracy na baterii jest całkiem niezły, ze względu na to, że z włączonym ANC, bo w sumie tego nie wspomniałem, tak, te słuchawki oczywiście są wyposażone w ANC, całkiem niezłe z drugiej strony, mamy możliwość korzystania z nich przez około 4-4,5 godziny, także na takie wyniki możecie liczyć i oceniam to jako dobry, bardzo dobry jakby element tych słuchawek, a porównując do konkurencyjnych modeli, no dosyć standardowy, w sensie AirPodsy Pro na przykład podobnie grają, natomiast są na rynku słuchawki, które są w stanie wytrzymać z włączonym ANC na przykład 6 godzin, no to ten wynik siłą rzeczy jest jeszcze trochę lepszy i dodatkowo za pomocą tego pudełeczka jesteście w stanie je doładować około 3-4 razy, w związku z tym nie powinno być problemu, żebyście w takim normalnym, realnym użytkowaniu mieli je tak naprawdę bez konieczności ładowania przez 4, 5, może nawet 7 dni. I o ile na przykład przy parowaniu tych słuchawek nie macie takiego magicznego pop-upu na iPhone'ie, który wam od razu pokaże te słuchawki i połączy się z nimi, no bo to jest zarezerwowane dla AirPodsów, to w przypadku tych modeli, jeśli już sobie je raz podłączycie, to tak naprawdę po powtórnym jakby włączeniu czy włożeniu na przykład do ucha, kwestią w zasadzie 2, 3, 4 sekund jest to, jak one się sparują od razu z waszym telefonem i będziecie mieć możliwość korzystania od razu jakby z utworu, który chcecie słuchać i tak dalej. No i inną kapitalną sprawą, które nie wszystkie słuchawki też mają, na przykład Beatsy nawet takiej funkcji nie mają, jest to, że w momencie, w którym wyciągniecie sobie słuchawkę z ucha, muzyka jest pauzowana, w momencie, w którym włożycie ją sobie do ucha, ta muzyka się wznawia. No i jak już mówimy sobie w sumie o samym parowaniu i łączeniu się z tymi słuchawkami, To naprawdę kupując te słuchawki polecam Wam zainstalować aplikację. Oczywiście macie możliwość w niej konfigurowania właśnie choćby tego panelu sterowania, czy macie możliwość włączenia, wyłączenia ANC, czy też przejścia w tryb transparentny, ale tam w tej aplikacji są o wiele lepsze bajery, bo macie na przykład możliwość włączenia translatora, tego tłumacza symultanicznego. I jeśli chodzi o działanie, to powiem tak, jest naprawdę dosyć duży wybór, jeśli chodzi o języki, ba, powiem więcej, jest polski, więc możecie sobie oglądać jakiś film po angielsku i mając te słuchawki w uszach będziecie mieć to na bieżąco tłumaczone, ale musielibyście po pierwsze zwolnić ten film, na przykład jeśli oglądacie sobie na YouTubie, to dać na 0,75, wtedy są szanse, że ten translator będzie jakby to ogarniał, natomiast z drugiej strony w realnym takim użytkowaniu nie ma szans, żeby to dobrze wyszło, w sensie jeśli oglądacie film w normalnym tempie, to ten dźwięk tutaj w ogóle nie będzie nadążał za tym, w sensie ten translator nie jest w stanie tak szybko przetwarzać tego tekstu, który ktoś tam gdzieś mówi. Jeśli chodzi o rozmowę z drugą osobą, no to nie ma problemu, jak się, nie wiem, spyta hi, how are you, to wy będziecie mieć to przetłumaczone, ale jeśli zacznie nawijać d, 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 no to ten tłumacz tu się zaczyna gubić, więc to fajnie, że działa, ale wymagałoby to naprawdę sporej poprawy, żeby można mówić, że na przykład to się idealnie sprawdzi na różnego rodzaju wypadach czy wakacjach. Tak samo macie możliwość na przykład zapisywania notatek za pomocą tych słuchawek, czyli wy mówicie i tutaj to wszystko się dyktuje, natomiast na przykład w iPhone'owych notatkach, a raczej w dyktowaniu po prostu takim zwykłym z telefonu wygląda to znacznie lepiej, w sensie jest szybciej i efektywniej, także jeśli nie musicie z tego korzystać, z tych notatek, to nie polecam. I w zasadzie chyba mógłbym podobnie powiedzieć o nagrywaniu rozmów, bo to działa. Macie to za darmo w tej aplikacji, wybieracie sobie numer, dzwonicie do kogoś, a później musicie zaznaczyć w samej aplikacji, żeby się włączyło to nagrywanie. Natomiast dźwięk, powiem łagodnie, jest bez szału. Zresztą posłuchajcie sami, ocencie.
Testuję po prostu aplikację w tych słuchawkach dołączoną jakby do zestawu i ona umożliwia podobno nagrywanie połączeń. Możesz coś powiedzieć i zobaczymy, jak twój głos się też nagra.
No ja wszystko zrozumiałam i jestem ciekawa, jak to działa.
No i widzicie, generalnie da się wszystko usłyszeć, zrozumiecie, co ta osoba powie, więc w kontekście jakiegoś dowodu, udowodnienia czegoś w jakiejś sprawie, okej, może by to miało jakiś sens, natomiast nagrywanie rozmów takich, żeby one były ładne, wyraziste, żeby ten dźwięk naprawdę pięknie brzmiał, no to nie, tutaj kompletnie to się jakby nie uda. Natomiast jeśli chodzi już o te najważniejsze kwestie, czyli na przykład ANC, generalnie te słuchawki faktycznie wyciszają, nie jest to jakiś taki bajer na papierze i będziecie słyszeć mniej tego hałasu, ale czy w 100% albo tak dobrze jak te lepsze modele z wyższych półek się dotniecie? Też raczej nie. Powiedziałbym, że na przykład w lesie jesteście w stanie biegać z włączonym ANC I myślę, że i tak będziecie słyszeć na przykład jakiś hałas czy jakieś zwierzątka, które koło was gdzieś tam będą się krzątać. Natomiast jeśli byście się chcieli odciąć od odkurzania czy odkurzacza, który gdzieś tam wam będzie jeździł po pokoju, no to raczej ja tego nie widzę, w sensie ta ANC nie da rady jakby tego wszystkiego wytłumić, ale z drugiej strony fajnie, że jest, no bo też siłą rzeczy jakby podkręca dźwięk w takich normalnych warunkach, czyli chillując sobie gdzieś tam na fotelu w domu, macie możliwość korzystania z tego, no i dzięki temu te dźwięki z otoczenia będą odcięte, przez co jakby ten poziom muzyki, poziom brzmienia będzie jakby jeszcze lepszy, będzie jakby tak wyciągany. Natomiast jeśli już mówimy o samej muzyce, a raczej jakości brzmienia tych słuchawek, to ona nie jest zła, ale też nie jest rewelacyjna. Tak bym określił ją jakby na podobnym poziomie co półka cenowa, czyli takim średnim. Generalnie tutaj w specyfikacji jest napisane, że są zaimplementowane 12 mm przetworniki, które mają powodować, że na przykład bas jest bardzo intensywny i akurat tutaj się zgadzam. Faktycznie moim zdaniem bas to jest jedna z lepszych stron, jeśli chodzi o brzmienie tych słuchawek. Natomiast im pójdziemy wyżej w tej skali, no to na przykład zobaczymy, że tony wysokie są takie średnie, w sensie tam już jest wszystko ucinane, nie ma takiej głębi. Natomiast ogólnie patrząc na całą scenę tego dźwięku, to nie ma takiego efektu kartonu, że te wszystkie dźwięki nie mają szczegółów albo że jest jakby takie przyćmienie. Nie, nic z tych rzeczy, natomiast może wam w tonach średnich, szczególnie w wysokich, brakować naprawdę takich już szczegółów, ale naprawdę jeśli nie jesteście też jakimiś bardziej wymagającymi słuchaczami, to powinno wam to wystarczyć, zwłaszcza do oglądania jakichś filmów, czy na przykład słuchania podcastów. Tutaj również jest na przykład Bluetooth 5.2, w związku z tym nie powinno być dużych opóźnień, w sumie ich po prostu nie ma, ale w sumie też z drugiej strony nie ma obsługi kodeków tej wyższej jakości, jak na przykład aptX lub LDAC. Także pod kątem tego brzmienia trzeba tutaj powiedzieć, że jest dobrze, ale po prostu nie ma tego szału i najlepiej w sumie tutaj będą wypadać utwory, w których jest duży nacisk właśnie na mocny bas. Jeśli to lubicie tak jak ja, to może wam się to spodobać. Jeśli lubicie te inne tony, no to generalnie im wyższe one będą, ta szczegółowość tam po prostu będzie zatracana. A jak już mówimy o samym brzmieniu, to też warto powiedzieć kilka słów o jakości rozmów i tutaj wydaje mi się, że jest jeszcze jakiś błąd w samych tych słuchawkach, bo raz one dosyć często przerywają. Ta rozmowa jest trochę szatkowana, natomiast nawet jeśli uda się jakiś dłuższy fragment przeprowadzić z rozmówcą bez takiego jakby szatkowania tego można powiedzieć, to niestety tutaj się okaże, że te ANC, mam wrażenie, że zabija głos osoby, która mówi, więc mówiąc szczerze, to jest chyba jakby najsłabsza strona akurat tych słuchawek. Natomiast tak jak wam mówiłem, to jest jedna propozycja, to są słuchawki ze średniej półki cenowej, ale mamy oczywiście jeszcze trochę takie mniejsze słuchawki, bez ANC, bez tak dobrego dźwięku też można powiedzieć, z mniej intensywnym basem. To jest właśnie ten podstawowy model kosztujący 150 zł. Tutaj, tak jak wam mówię, już nie ma na przykład ANC, ale jest jakby pasywne odcinanie tego hałasu. Z drugiej strony, jeśli chodzi o samą jakość brzmienia, to okej, da się tutaj posłuchać muzyki, ale już jest gorzej aniżeli na przykład w tym modelu Pro. Bas też nie jest aż tak intensywny i bardziej to są już słuchawki albo do takiego naprawdę luźnego słuchania muzyki, nie wiem, w pociągu, w tramwaju, albo z drugiej strony, żeby po prostu oglądać na nich jakieś filmy, słuchać podcastów, jeśli wam wtedy nie zależy aż na takiej wysokiej jakości tego dźwięku, bo Jeśli chodzi o sam czas pracy na jednym naładowaniu tych słuchawek, to on wynosi około regularnie 3,5 do maksymalnie 4. Także reasumując, te słuchawki was nie porwą, ale za tę cenę ciężko jakby jakikolwiek model na rynku was porwał, a z drugiej strony tutaj na przykład macie fajną aplikację, dźwięk jest też na, można powiedzieć, takim przeciętnym, przyzwoitym poziomie, no a z drugiej strony jest całkiem niezły, realny czas pracy na jednym naładowaniu, w związku z tym nie są to słuchawki typu, że godzinę sobie posłuchacie muzyki i już je musicie ładować, także jeśli macie mniejszy budżet, to można by się nad tym zastanowić, ale powiedzmy, jeśli one by na przykład spadły do około 100 zł, to śmiało z mostu bym się nimi interesował, bo wydaje mi się, że na przykład w tej cenie nie znajdziecie lepszego modelu. No i ponownie się wtrącę, bo jak widzicie, długo nie trzeba było czekać na takie promocje, także jeśli przekonałem was tym materiałem, a raczej inaczej, jeśli te słuchawki wam się spodobały, no to śmiało je kupujcie, bo moim zdaniem naprawdę się opłaca. Także generalnie nowe produkty od firmy Xiaodu, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, naprawdę zaskoczyły mnie, nie tyle całością, co przede wszystkim tą funkcjonalnością i w połączeniu jakby z resztą funkcji, zwłaszcza przy tym modelu Pro z ANC oraz z naprawdę dosyć dobrym brzmieniem, można powiedzieć, że jest to ciekawa propozycja. Natomiast na mnie na tę chwilę największe wrażenie wywołała jakby ta funkcjonalność, która naprawdę jest zaskakująca, bo ja się nigdy jeszcze nie spotkałem jakby ze słuchawkami, które raz mogą nagrywać rozmowy, dwa tłumaczyć albo próbować tłumaczyć to, co mówi jakiś lektor w filmie, albo po prostu jakiś aktor i to jest tłumaczone. Natomiast tak jak wam mówiłem, z drugiej strony no nie działa to idealnie, bo pewnie gdyby to działało idealnie, to takie słuchawki by kosztowały z dwa razy tyle. Także tak jak wam mówiłem, gdybyście byli nimi zainteresowani, to linki do nich są w opisie tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!